Witajcie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku, drodzy Państwo, zajmiemy się warunkiem na wyznaczenie nierówności trójkąta, czyli sprawdzimy sobie, czy z danych trzech boków jest możliwe zbudować sobie trójkąt. Dobrze, żeby w takim razie dobrze zacząć, spójrzmy sobie najpierw na definicję nierówności trójkąta. Może tym razem nie na Wikipedii, bo na Wikipedii to jest słabo zrobione. Czyli tak, dowolny bok trójkąta ma mniejszą długość od sumy długości pozostałych boków. Czyli mamy tutaj przykładowo A mniejsze od B plus C, czyli w takim razie widzimy, że A musi być mniejsze od B plus C, B musi być mniejsze od A plus C i C musi być mniejsze od A plus B. Czyli widzimy w takim razie, że trzeba sobie sprawdzić niejako te trzy nasze warunki. Natomiast to możemy sobie jeszcze fajniej tak naprawdę sprowadzić. Zaraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Zadanie CK. O, mamy to. Jak budować trójkąt. Aby z trzech odcinków zbudować trójkąt, najdłuższy z nich musi być krótszy niż suma długości dwóch pozostałych. Co to oznacza? To oznacza, drodzy Państwo, że wystarczy, że znajdziemy sobie najdłuższy bok z naszych niejako trzech tych boków. Do tego możemy na przykład użyć sortowania bąbelkowego i tak też zrobimy. W następnej kolejności wybierzemy sobie ostatni element, ponieważ wiemy, że ostatni największy element znajdzie się w tym wypadku na końcu w naszej implementacji tego algorytmu. I w następnej kolejności tylko sobie zobaczymy, czy ten bok będzie mniejszy od długości dwóch pozostałych boków naszego trójkąta. Przejdźmy zatem w takim razie od razu do naszego algorytmu. Tą część Państwu przyspieszę. No i otwieramy w kodzie. Tutaj już widzimy, że bardzo oryginalna nazwa. No i stwórzmy sobie na początku naszą tablicę boki przechowujące nasze boki. Czyli dajmy sobie 10, 15, 12. Powiedzmy, że nam CK dało takie boki do sprawdzenia, taką tablicę. No to widzimy najpierw, że tą tablicę musimy sobie posortować. Użyjemy najprostszego sortowania bąbelkowego, zakładając, że nie możemy oczywiście użyć funkcji sort, która by nam ten problem od razu rozwiązała, natomiast załóżmy, że jej nie możemy użyć. Jak to w takim razie zrobić? Piszemy sobie pętlę. Sortowanie bąbelkowe tam było w którymś odcinku. Jeżeli nie kojarzysz, możesz sobie tam zerknąć. Tam to też jest fajnie wytłumaczone. For i in range len od boki. Ja już to, drodzy Państwo, piszę także in range len od boki. Tutaj będzie w takim razie minus i, prawda, minus 1. Zaczynamy od zera. W następnej kolejności, jeżeli nasz element b od j boki będzie większy od boki od j plus 1, czyli element poprzedni większy od następnego, to wtedy należy to zamienić. Boki od j plus 1, boki od j, to się równa boki Tak, boki od j i boki od j plus 1. Dobrze. Czyli do elementu tego przypisujemy to, do elementu tego przypisujemy to. To jest, można powiedzieć, taka funkcja swap. Dobrze, w następnej kolejności to już będzie tyle. Czyli to możemy sobie... Czyli na samym końcu teraz znajdzie się nasza piętnastka, prawda? Czyli możemy sobie teraz już wybrać ten element ostatni, czyli ostatni. To się równa boki od len od boki minus 1, bo zauważmy, odwołujemy się do 0, 1, 2, czyli do elementu drugiego. W następnej kolejności def warunek. No i przesyłamy tak naprawdę te boki, nie? No, to możemy sobie przesłać po prostu tak naprawdę wszystkie te boki. Global ostatni. No i teraz tak, jeżeli nasz w tym wypadku ostatni będzie w tym wypadku mniejszy, prawda, czyli ten element największy będzie większy od elementu boki od, możemy tu tak naprawdę 0, 1 napisać, prawda, czyli boki od 0 dodać boki od 1, ponieważ wiemy tak naprawdę, że ok, global, a, bo my tu przesyłamy, prawda? No właśnie, boki od 1 plus, to wtedy return true. Ok, dobrze, i to jest w takim razie zbędne. Dobrze, czyli w takim razie widzimy, że jeżeli nasz element ostatni w naszej tablicy, to równie dobrze mógłbym tutaj napisać tak naprawdę 3. 3, ponieważ wiemy, że tak naprawdę boki muszą być 3, czyli to jest odwołanie do elementu drugiego. Czyli jeżeli nasz element największy, czyli w tym wypadku nasza piętnastka, będzie mniejszy od sumy dwóch pozostałych, czyli dziesiątki, dwunastki, to należy zwrócić true. Dobrze. I wydaje mi się, że to będzie tyle. Jeszcze możemy sobie print od warunek. Tak, print warunek od boki. No i super. Dobrze. Myślę, że to będzie na razie tyle. Sprawdźmy działanie. No i wynikiem jest true, czyli z tych boków można zbudować trójkąt, co jest oczywiście prawdą. Dziękuję w takim razie, drodzy Państwo, za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania w sekcji komentarzy. Jeżeli nie rozumiecie Państwo kodu, zapraszam do strony repozytorium, na moją stronę, tam także możecie Państwo znaleźć rozwiązania. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.